Afirmacje na szczęśliwy związek dla kobiet. Witaj, moja droga. Znajdź teraz ciche i wygodne miejsce, w którym możesz się zrelaksować. Usiądź lub połóż się tak, aby było ci naprawdę komfortowo. Weź głęboki wdech i powoli wypuść powietrze. Pozwól swojemu ciału rozluźnić się z każdym kolejnym oddechem. Twoje powieki stają się ciężkie, a umysł zaczyna się wyciszać. Poczuj, jak z każdym wydechem opuszcza cię napięcie. Rozluźniają się kolejno mięśnie twarzy, karku, ramion. Całe twoje ciało ogarnia przyjemna fala ciepła i odprężenia. Skieruj teraz uwagę do swojego serca. Wyobraź sobie, że w jego centrum tli się ciepłe, jasne światło. Z każdym oddechem to światło rozrasta się, wypełniając cię miłością, spokojem i poczuciem bezpieczeństwa. Twoja podświadomość jest teraz otwarta na pozytywne sugestie. Każde zdanie, które usłyszysz, zakorzenia się głęboko w twoim umyśle i sercu, przemieniając stare schematy w nowe, wspierające przekonania. Za chwilę usłyszysz serię afirmacji, które pomogą ci otworzyć serce na miłość i zbudować szczęśliwy, dojrzały związek. W trakcie tego nagrania będziemy też uwalniać negatywne przekonania i emocje, które mogły dotąd blokować cię przed pełnią szczęścia w relacji. Możesz powtarzać te afirmacje w myślach lub na głos, albo po prostu słuchać, pozwalając, by każde słowo koiło twoją duszę. Jeśli pojawi się w tobie jakiś opór, zwątpienie lub nieprzyjemne uczucie, to w porządku. Zaobserwuj je łagodnie, zaakceptuj, a następnie z każdym wydechem pozwól mu odejść. Skup się teraz na chwili obecnej. Odłóż na bok troski dnia codziennego. To jest twój czas. Czas, aby popracować nad swoją podświadomością i wzmocnić poczucie, że zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Z każdym moim słowem możesz czuć, jak ogarnia cię spokój i ciepło. Jesteś bezpieczna.
Zasługuję na piękny, dojrzały, wspierający związek. Zasługuję na miłość, która mnie nie ogranicza, ale rozwija. Jestem gotowa tworzyć relację, w której obie strony wzrastają. Z każdym dniem coraz głębiej czuję, że jestem wartościowa. Nie muszę zasługiwać na miłość. Już na nią zasłużyłam samym faktem, że jestem. Uwalniam wszystkie stare przekonania, że muszę cierpieć, aby być kochaną. Uwalniam potrzebę walki o uwagę. Uwalniam wstyd z przeszłości, który już mi nie służy. Zasługuję, by być kochaną za to, kim jestem, nie za to, co robię. Moja kobiecość jest moją siłą. Moja obecność wystarczy. W moim życiu pojawia się partner, który mnie widzi, słyszy i rozumie. Tworzymy relację opartą na bliskości, otwartości i wspólnych wartościach. Jesteśmy dla siebie przyjaciółmi, partnerami, kochankami i wsparciem. Zasługuję na to, by moje granice były szanowane. Zasługuję na to, by moje potrzeby były ważne. Zasługuję na codzienną czułość, uwagę i obecność. Każdego dnia pozwalam sobie czuć, że jestem godna miłości. Z miłością patrzę na siebie i na wszystko, co mnie ukształtowało. Z wdzięcznością żegnam ból, który już nie musi mnie prowadzić. Nie muszę być idealna, żeby być kochana. Nie muszę kontrolować, żeby czuć się bezpiecznie. Nie muszę analizować, mogę czuć i ufać. Wybieram miłość, która jest spokojna, a nie burzliwa. Wybieram związek, w którym mogę być sobą. Wybieram partnera, który mnie wspiera i inspiruje. Uwalniam lęk przed bliskością. Uwalniam schematy zależności i ofiary. Uwalniam przeszłość, która mnie ograniczała. Jestem gotowa kochać z miejsca pełni, a nie braku. Jestem gotowa przyjąć miłość bez lęku, że mnie zrani. Jestem gotowa być kochana, nie za coś, ale pomimo wszystkiego. Każdego dnia uczę się kochać siebie bardziej. Każdego dnia otwieram się na dawanie miłości z lekkością. Każdego dnia uczę się przyjmować miłość z wdzięcznością. Zasługuję na relację, w której nie ma gier, manipulacji ani ukrywania prawdy. Zasługuję na związek oparty na autentyczności i wzajemnym zrozumieniu. Uwalniam przekonanie, że muszę się naprawić, zanim pojawi się właściwa osoba. Już teraz jestem gotowa. Już teraz jestem warta miłości. Nie boję się samotności, bo jestem dla siebie domem. Nie szukam ratunku, bo jestem bezpieczna w sobie. Z tej pełni mogę dzielić się sobą z drugą osobą. Mój związek może być lekki, mój związek może być głęboki. Mój związek może być źródłem inspiracji, a nie napięcia.
Zasługuję na relację, w której mogę się rozwijać duchowo, emocjonalnie i fizycznie. Zasługuję na seks pełen bliskości, zmysłowości i połączenia dusz. Zasługuję na rozmowy, które są szczere i karmiące. Uwalniam lęk przed porzuceniem. Uwalniam lęk przed zdradą. Uwalniam lęk przed utratą kontroli. Zamieniam lęk w zaufanie. Zamieniam wątpliwość w akceptację. Zamieniam niepewność w wewnętrzny spokój. Jestem bezpieczna. Jestem widzialna. Jestem godna miłości. Teraz, nie kiedyś. Nie boję się już marzyć o miłości. Nie boję się już ufać. Nie boję się już dawać z pełnym sercem, bo wiem, że nie jestem brakiem, jestem pełnią. Jestem światłem, jestem miłością.